Siema, z tej strony Falcon i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak przerobić, na przykład kiedy jakiś kolega wam narysuje mm, J D, tak? W zeszycie macie J D. Bardzo przykra sytuacja, bo może być przez to wielki przyps, ale całe szczęście ja mam na to lifehacka, więc tak, pora, jak chcecie to przerobić ogólnie, ok? Ten odcinek jest bez znaku wodnego, całe szczęście, bo nie ma montażu. Dobra mordy, więc tak, rysujecie tutaj, dobrze widać, dobrze widać. Asystencie, przybliż kamerę. Rysujecie tutaj takie coś. Tutaj nic nie robicie, dorysowujecie tutaj takie oczko. O, dobra, git. I tutaj z tego co pamiętam, poczekajcie, muszę zerknąć na ściągę. <laughs> Dobra, <laughs> okej. Dobra, i teraz robimy tutaj takie o, włoski fajne. O, dobra. O, rysujecie kółeczko, mordy drogie. Tutaj ma być tysiąc lajków, bo jak nie, to będzie źle, rozumiecie, dobra. Rysujecie nocha, buźkę, koks. I takie coś możecie pokazać pani, ale jak pani zajrzy do waszego zeszytu, nie będzie przypsu. Tak samo możecie zrobić takie coś, bardzo ładne. W następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić takie coś z X D. To będzie koks, mordy drogie. To będzie najprawdopodobniej w czwartek. Może to wrzucę, zobaczymy, może nie. I teraz będę gadał pół godziny, żeby ten odcinek dłużej trwał, żebym miał więcej yy, godzin w wyświetleniach. I więc tak, teraz mordy, czekacie i oglądacie do końca, bo jak nie, to będę zły. I może jednak teraz wam wrzucę ten drugi obrazek, dobra mordy? Tylko szybciutko przerysuję, żeby było idealnie. Albo dobra, po prostu sam napiszę tutaj, patrzcie, drogie mordy. Yy, asystencie, przybliż kamerę. Dziękuję, asystencie. Yy, rysujecie sobie, o nie, kolega nas spisał nam X D, co zrobić? Dobra, co zrobić, tak? No więc teraz rysujecie tutaj, nie wiem, jakiegoś oko, o, oko, tak, gałę oczną. To bierzecie w takie kółko tego X-a. Oczywiście możecie z tego zrobić buźkę, tak to jak to jest w oryginale, tak? Ale po co? Po co? Tak, więc robimy tak. Tutaj bierzemy, o, robimy taką kreseczkę. Tutaj kolejną kreseczkę. To jest seria poradników na moim kanale, jeśli wam się spodoba, to teraz rysujemy kółeczko, to dajcie oczywiście suba i tak dalej. I oglądajcie poprzednie odcinki i dawajcie więcej wyświetleń. I piszcie w komentarzach programy do obróbki filmów bez znaku wodnego. No i teraz możemy zrobić piękny piracki kapelusz, moi drodzy. O, sztos i jeszcze papuga. O, dzióbek. I jest piękna. I jeszcze możemy zrobić taką nutkę symboliczną, że to ten, wiecie, ona śpiewa.
O, pięknie jest, moi drodzy. Takie coś możecie sami zrobić we własnym zeszycie. Zobaczcie, co ja zrobiłem z jakiegoś głupiego X D. Jeszcze piórko dodamy, moi drodzy. O, moi drodzy, piórko jest piękny i, moi drodzy, pirat. Moi drodzy, jeśli chcecie więcej takich poradników, to piszcie, co mam przerobić, na co. I wiecie, moi drodzy, ja mogę dla was, wiecie, jak zostawicie suba, lajka w górę, to będę robił więcej takich odcinków. I oczywiście chciałbym, żeby ten odcinek trwał pięć minut, a trwa dopiero trzy trzydzieści pięć. Więc, moi drodzy, teraz będziecie czekać sobie długo, aż ja yy, yy, zrobię, będzie pięć minut, bo chciałbym, żeby było pięć i nie chciałbym, żeby... Chciałbym, żeby było więcej godzin wyświetleń. No, może by to mi dało jakiś sukces, więc mój asystent teraz będzie trzymał godzinę tutaj. Pozdro dla Lordo Mazora, jeśli założę kiedyś kanał, na pewno podam wam do niego link za to, że teraz mi tak serdecznie pomaga, prawda? Tylko że niestety drży mu trochę ekran, co mi bardzo przeszkadza. I pewnie, o nie! I pewnie będzie to... <laughs> Dobra, nieważne. Źle widać, a teraz będziecie się gapić na marmur przez jeszcze pół minuty, bo oczywiście taka jest moja wola. I nie chciałbym, jak mówiłem, żeby ten odcinek za krótko trwał, więc patrzcie sobie na marmur, jak mój kolega tu patrzy. Oczywiście tu są najlepsze schody takie. To są schodki Cox. Tam jest jakiś szklarz, moi drodzy. Tu jest jakiś y, wózek. Y, no i to ogólnie tyle, nie? Więcej wam nie pokażę, bo to bez sensu. Czekamy, moi drodzy, jeszcze tutaj o kolega jakiś jest. Dobrze. Yy, no jeszcze dziesięć sekund dosłownie, moi drodzy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.